Każdy człowiek jest człowiekiem. My nie jesteśmy ani element, ani margines społeczny. I tak nie można w takich warunkach żyć. Zaszło to, że po prostu już ja mieszkam tutaj 3 lata. Problemy się zaczęły już takie konkretne z tym dachem rok temu. Po prostu zacieka dach. Znaczy sąsiadka złożała, składała podanie. Ja również też raz byłam. Powiedziano, że plandekę. Najpierw chcieli folią przykryć dach, a później właśnie plandeką. I ta plandeka w ogóle nie spełnia swojej funkcji. Jest wilgoć straszna. Ja tak samo mam ciągle katar, mam kaszel. Sąsiadki moje tak samo są schorowane. Jeszcze byli chyba przedwczoraj, to tutaj coś tam u góry założyli, ale to nie papa, ni nic, tak załatali tylko po prostu. Porządnie zrobić tak, dlatego że przyjdzie zima, wiadomo, ja się boję każdej ulewy, bo nawet jak się wchodzi do mnie, to wszędzie cieknie deszcz. Ja po prostu pływam po kostki. Ja się boję, że ja wieczorem wstanę, że mogę się pośliznąć, mogę nogę złamać, bo ja nie nadążę tej deszczówki łapać. Wie pani co, no muszę sobie jakoś radzić. Podstawiam po prostu miski, wszystko podstawiam a nie mogę nawet wyremontować w środku, bo cały czas cieknie, jest dołek pod plandeką, prąd też może być, awaria prądu, bo nie mam ani ja, ani sąsiadka światła, kinkiet, tylko no obawiam się, boję się najbardziej zimy, że jeżeli będzie śnieg, to to mi runie. A nie stać mnie po prostu, żeby sobie na własny koszt zrobić.
Złożyłam podanie do ZGL-u w marcu, 16 marca. Nie było odpowiedzi żadnej. Poszłam w maju. W maju nikt nie wie o tym podaniu. Zaczęli szukać, znaleźli. No i później się zaczęło. Ten miał oddzwonić Ten dyrektor nie oddzwonił, poszłam. I co tydzień chodziłam. I nie było żadnego rezultatu. A teraz deszcze, u mnie to jeszcze ja sobie umyję i tam jeszcze względnie jest, ale u niej to jest, widział pan. Poszłam do burmistrza. Burmistrz powiedział to samo, co ten, że w marcu przyszłego roku będzie dach. No i na tym się skończyło.
Ja nie dawałam żadnego apelu, bo stwierdziłam, że to nie ma sensu. Był dyrektor zakładu lokalowej dwa razy. Widział osobiście, co się u mnie dzieje. Widział. I nic nie zrobił, po prostu postanowił plandekę założyć. A z tego, co teraz mi wiadomo, to rzekomo mają jakąś budowlaną plandekę założyć. Tylko ciekawe, czy ta plandeka wytrzyma. Wie pan? Bo każdy człowiek jest człowiekiem. My nie jesteśmy ani element, ani margines społeczny. I tak nie można w takich warunkach żyć.
Oczywiście chęci są jak najbardziej. Oczywiście ja rozumiem sytuację tych państwa, staram się im pomóc. W tej chwili są zrobione, poczynione inwestycje, aby w miarę doraźnie zabezpieczyć dach przybudówki, która przylega do tego budynku, bo w samym budynku nie ma żadnych przecieków, przynajmniej ja takich informacji nie otrzymałem od tych państwa. Tak jak wspomniałem, właścicielem jest miasto Łuków. My jesteśmy tylko i wyłącznie zarządcą. W tym roku była bardzo wyjątkowa pogoda, która wiązała się z bardzo dużymi opadami deszczu. Mieliśmy kilkadziesiąt różnych zgłoszeń i staramy się wszystkie zgłoszenia realizować na bieżąco i tych napraw doraźnych jest naprawdę bardzo dużo. Tutaj niestety zabrakło już środków finansowych, aby to jak najszybciej usunąć awarię dachu, tak, przecieki. W tej chwili będę rozmawiał z panem burmistrzem. Być może uda nam się dojść do porozumienia, aby jeszcze wygospodarować w tym roku środki na remont całego dachu tej przybudówki, bo to się wiąże z wymianą więźby dachowej i pokrycia.
Ile to może kosztować?
W granicach 11-12 tysięcy.